Hej, witajcie w bardzo szybkim, małym poradniku, jak w ogóle dotrzeć do nowego po prostu terenu, który będzie dodany już za tydzień. Na początku będzie potrzebny nam bug. Zrobimy go w Jarhelm, więc idziemy tam od razu. I pierwsza zasada jest taka, że trzeba dotrzeć do ławki, która jest tam przy fontannie i dzięki której będziemy mogli wyruszyć do centrum Jorvik bez wstawania. Potem jak już usiądziemy na ławce, nie wstawając, klikamy na znak, żeby pojechać do centrum. Po czym, gdy jesteśmy w centrum, zauważymy, że nie możemy się ruszać i szybko klikamy, żeby wstać. Po czym wracamy do Jarhelm i jak widać, gra chyba nie za bardzo nas wyłapuje, że tutaj jesteśmy. To jest nic złego. Od razu lecimy do zoologicznego. Po prostu taka zasada, że trzeba wejść do jakiegoś pomieszczenia, możecie się jedynie pokręcić i wyjść od razu. Wtedy koń wam się pojawi przed sklepem. Nie będziecie mogli na niego wsiąść, kliknijcie sklep globalny i od razu będziecie <laughs> mogli. Potem niestety podwózka teraz na nas nie działa, więc musimy wziąć podwózkę normalnie do losowego miejsca. Naprawdę, to może być obojętnie gdzie. Gdy już weźmiemy podwózkę, teraz nagle gra pozwala nam cofnąć się do swojej stajni, więc wracamy po prostu do siebie. I teraz już nie ma większej zasady. Po prostu lecimy nad jezioro Valendale, z którego będziemy mogli przedostać się do naszych dzikich lasów. Na przyspieszeniu widzicie, którędy jechać. Po prostu trzymajcie się cały czas prawej strony i poszukajcie miejsca z taką skałą. Dużo ludzi objeżdża tą skałę i się męczy, a ja nauczyłam się po prostu wjeżdżać tędy i tak łatwiej. Teraz to jest jedno z cięższych miejsc, musicie bardzo powoli, bardzo powoli tak naprawdę wjeżdżać na ten kamień i to będzie po prostu zasada prób i błędów, dopóki wam nie wyjdzie i najlepiej wziąć do tego najchudszego konia, jakiego macie. Po prostu będzie wam o wiele łatwiej, plus takiego właśnie, czym po prostu najłatwiej się skacze.
Zasada jest taka, żeby z tego ostatniego kamienia przeskoczyć na tą trawę, która jest dookoła właśnie otulona kamieniami, bo normalnie nie da się na nią wjechać, jedynie tym sposobem, jakim właśnie wam pokazałam. I tutaj już na spokojnie będziemy mogli wjechać do góry, chociaż lepiej uważać, to wiecie jak jest, to jest nasze kochane SSO, nigdy nie możemy się wszystkiego spodziewać, nie? Następnie jedziemy cały czas przed siebie i przy tym wielkim drzewie po lewej, ja tutaj przycięłam, bo niestety nagrywałam to w dwóch częściach, bo mnie wywaliło, i przy tym wielkim drzewie po prostu w pewnym momencie pod górą nas po prostu zatrzyma. Będzie blokada i jak przejść tą blokadę, się spytacie, najłatwiej na świecie, wystarczy kliknąć na konia i go pogłaskać. I przerzuci nas poza niewidzialną ścianę. Teraz nie czeka na nas nic innego, jak po prostu wbiec pod górę. Gdy widzicie dwa białe szczyty, musicie wbiec pomiędzy nie. Też próbujcie, bo będzie was pewnie wywalać na dół. No musicie próbować, cały czas próbować. Żeby zejść na dół bez niebezpiecznego wypadku, klikajcie cały czas O albo ikonkę aparatu, ale tak ciągle, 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 ciągle i pozwoli wam to po prostu zjechać na dół. Więc dziękuję za obejrzenie i miłego zwiedzania.